Oh yeah! Siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony Solak i witam was w kolejnym moim audiologu na moim kanale, kuźwa. E, dobra ludziska, dzisiaj krótkie info, bo jak widzicie jest taka godzina i ja postaram, mówiłem właśnie, obiecałem, że, że dzisiaj jeszcze to wyślę. Mam nadzieję, że do, do wpół do ósmej, do ósmej, że ja to wyślę. E, dzisiaj mam tylko krótki, krótki, to jest naprawdę bardzo krótki materiał. E, ludziska, ja tylko ogłoszę tutaj mm, wynik konkursu, ponieważ on się, on się troszeczkę przedłużył, no jak mówiłem, mało czasu mam ostatnio i ten tydzień też będę miał, ja nie wiem, jak ja w ogóle wyślę te filmy, no ale dobra, tu jeszcze tak macie tak, e, no wrzuciłem coś na pulpit, żeby, żebyście właśnie widzieli, jak, jak tutaj coś, czego nie widzieliście, to, to klikajcie. Odtąd mamy właśnie wyniki konkursu miesiąc temu. E, przedłuży się troszkę konkurs, o, o którym już, o czym mówiłem już wcześniej. Także dobra. E, ludziska, przejdźmy sobie do wyników. Ym, tak naprawdę biły się o ten klucz trzy osoby. Trzy osoby były takie najaktywniejsze. No i tam kilka, powiedzmy, było takich aktywnych, ale bardzo mało, więc no ich już potem nawet nie wliczałem, e, bo wiedziałem, że, że nie dogonią tych, tej trójki. No i powiem wam, że bez fanfarów trzecie miejsce zajmuje fan YouTube'a Lolowski. To też jakiś taki niedawny widz się pojawił. E, drugie miejsce zajmuje Leczmech, to już taki starszy widz. Mm, Kakapusta dawno się nie, nie, u mnie nie udzielał, <laughs> bardzo dawno już go nie widziałem na kanale. Nie wiem, czy, y, czy w ogóle jeszcze będzie, czy zawita na moim kanale. To tak właśnie zauważyłem kiedyś licząc. I fanfary, uwaga, tym, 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 tym. Uwaga, proszę Państwa, pierwsze miejsce i wygraną, czyli ten oto klucz Mirror's Edge na platformę Steam wygrywa Jafet. On miał, aha, nie liczyłem punktów, on miał trzydzieści cztery punkty, fan YouTube'a Lolowski miał piętnaście, a Leczmech miał dwadzieścia jeden. Także no ja gratuluję, Jafet tutaj jakby zmiażdżył konkurencję, naprawdę fajnie się udzielał, naprawdę takich więcej, więcej takich widzów, naprawdę fajnie, jest mi miło. E, także klucz ląduje do ciebie i to chyba tyle. Jeżeli będą jakieś konkursy, to e, na pewno w przyszłości, nie wiem na jakiej zasadzie, bo chyba, chyba czas będzie to zmienić, e, a nie najlepsza aktywność, chociaż to jest takie no najsprawiedliwsze mi się wydaje. Po prostu ten, kto ma najwięcej punktów i tyle. No, także to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, gratuluję tutaj Javedowi, Jafetowi. I, i ja bym prosił od ciebie na, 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 na mojego maila, żebyś się odezwał po prostu, to znaczy nie, Twojego maila poproszę na w prywatnej wiadomości. Na, na kurde prywatną wiadomość YouTube'a, no w końcu. Także ja wyślę ci ten klucz mailem, żeby było bezpieczniej troszkę. Nikt się nie skarżył z tamtych, także mam nadzieję, że dotrze do ciebie bez problemu i będzie wszystko działać. Także dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.